Kochani, już dużymi krokami zbliżamy się do końca roku, <clears throat> ale niestety już słychać huk, wystrzały fajerwerek. Tak właśnie wygląda pies, który jest u nas od 1,5 roku, a już boi się wystrzałów, ponieważ je już usłyszy. Chowa się w budzie, <clears throat> ma problemy z wychodzeniem na spacer, bardzo się boi. Pamiętajcie, psy, koty i wszystkie zwierzęta słyszą trzykrotnie bardziej niż człowiek. Kiedyś ktoś robił doświadczenie, ktoś nałożył garnek na głowę człowieka i tak jakby ktoś inny uderzał prętami metalowymi w ten garnek, to jak byście się czuli? Wasza zabawa, wasz entuzjazm, a może szpan, a to jest dla naszych zwierząt, właśnie tak wygląda Borys, to jest stres i trauma. Pamiętajmy, psy i koty, i inne zwierzęta, tak naprawdę możemy bawić się przy zimnych ogniach i przy wystrzale szampana.